Cześć, dzisiaj witam Was w nietypowych warunkach, nie siedzę u siebie, dodatkowo jestem w maseczce, a to dlatego, że jestem właśnie u Oppo, gdzie mam okazję przez chwilę pobawić się nowym smartfonem koncepcyjnym, czyli Oppo X dwa tysiące dwadzieścia jeden. I to jest smartfon, który potrafi zrobić tak. Albo tak. I o co mi chodzi, kiedy mówię, że to jest smartfon koncepcyjny? Otóż urządzenie takie jak to w tej formie prawdopodobnie nigdy nie trafi do sprzedaży. Oppo jednak postanowiło je stworzyć po to, żeby pokazać, jak w przyszłości mogą wyglądać smartfony, jak ciekawe mogą być smartfony, no bo właśnie mamy tutaj do czynienia z pierwszym smartfonem, w którym ekran się nie zgina, tylko się rozwija. I to rozwiązanie już na pierwszy rzut oka ma naprawdę sporo plusów. To, co mi się najbardziej podoba, to jest fakt, że kiedy rozwijam ten smartfon, a w ogóle ten smartfon rozwijam wykonując tutaj gest na przycisku blokady w górę albo w dół, nie robi się tego na siłę, podoba mi się, że ten ekran jest naprawdę płaski. Jeżeli korzystaliście z Samsunga Galaxy Fold albo innych zginanych smartfonów, no to na pewno widzieliście tą bruzdę na środku. Tutaj coś takiego jest też niby widoczne, ale w znacznie mniejszym stopniu. Już Wam tłumaczę dlaczego i ogólnie jak ten ekran działa. Generalnie całość wygląda tak, że mamy tutaj po dwóch stronach smartfonu dwa rolowane silniki. Możecie się zastanawiać, dlaczego dwa, a nie jeden. No generalnie chodzi o to, żeby ten smartfon działał tak, jak powinien i żeby się nie zepsuł zbyt szybko. I dwa silniki sprawiają, że te siły, które tutaj są, kiedy się ten ekran rozwija, siły są po prostu bardziej równomiernie rozkładane. I jako że mamy tutaj ekran OLEDowy, on jest cienki, składa się z jednej warstwy, a co za tym idzie, jest elastyczny, to on może się na te rolki nawijać. A dlaczego tutaj jest taki płaski? Dlatego, że mamy tutaj takie półsztywne paski z metalu, które nawijają się razem z ekranem, kiedy on się zwija, ale także sprawiają, że ten ekran po prostu tutaj jest bardzo dobrze usztywniony. Dodatkowo jeszcze pod tym metalowym rusztowaniem mamy takie grzebienie, które nawijają się na te silniczki. Dzięki temu ten ekran po prostu z nich nie spada i rozwija się równomiernie. To jest bardzo przemyślane i bardzo ciekawe rozwiązanie. I warto tutaj też powiedzieć taką ciekawostkę, bo Chińczycy, którzy to tworzyli, mówią, że to jest sześć przecinek osiem milimetra, to jest złota proporcja, to jest idealnie, lepiej być nie może. No i właśnie dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że gdyby to było cieńsze, to istniałoby ryzyko, że ten ekran po prostu się zniszczy. Niszczyłby się za szybko, bo jak mówiłem, to jest elastyczne, to jest O L E D. A z drugiej strony sześć przecinek osiem milimetra to jest dla Chińczyków też istotne, no bo sześć po chińsku brzmi jak łatwo przychodzi, a osiem po chińsku brzmi jak fortuna. Czyli Oppo podejrzewa, że po prostu na tym smartfonie łatwo się dorobią, czego oczywiście im życzę.
Ale warto też powiedzieć trochę o tym, jak to działa, no bo pewnie część z Was boi się, że jeżeli będzie trzymać ten smartfon w kieszeni i on się otrze o coś i on nagle się rozłoży, rozerwie kieszeń albo się zniszczy, coś takiego, nie ma takiego ryzyka, bo kiedy ten smartfon jest zablokowany tak jak teraz, ja mogę po tym miziać ile chcę, absolutnie nic się nie dzieje, ale wystarczy, że ja, że ja ten smartfon tutaj odblokuję, robię tak i on się już rozkłada. Więc to rozwiązanie jest nie tylko przemyślane, ale też bezpieczne. Druga wątpliwość, jaka u Was może się pojawić, to to, na ile to wystarczy, ile to wytrzyma. Te elastyczne ekrany to one nie są zbyt dobre, one szybko się psują i w ogóle. Więc generalnie Oppo mówi, że to starczy na sto tysięcy złożeń. I zanim zapytacie, o ile rozłożeń, to też sto tysięcy. Ale co to znaczy te sto tysięcy? Oppo mówi, że to są dwa trzy lata takiego bardzo intensywnego użytkowania, cokolwiek to znaczy, albo grubo ponad pięć zwykłego użytkowania, cokolwiek to znaczy. Jak to będzie działać w praktyce? No dowiemy się, kiedy tego typu smartfony tak naprawdę trafią na rynek, ale póki co wygląda na to, że to powinno być wytrzymałe. I moim zdaniem to jest lepsze, bardziej wytrzymałe rozwiązanie, bo sterują nimi równomierne silniczki. A w tych składanych smartfonach to człowiek przez to, jak nieuważnie otwierał, zamykał, sam mógł sprawić, że ten mechanizm psuł się szybciej, co widzieliśmy zresztą na przykładzie smartfonów Samsunga czy Motorola. A skoro mówimy tutaj o bezpieczeństwie, to warto też wspomnieć, że na ten smartfon raczej nigdy nie powstanie żaden ochraniacz, żaden case. Dlaczego? Dlatego. A także dlatego. No bo albo powstaną takie częściowe, który też będzie się, yy, będzie miał tutaj dziurę, jak ten smartfon będzie się rozwijał, no bo inaczej sobie tego nie wyobrażam. Więc jeżeli upuszczacie smartfony, to zdecydowanie nie jest nic yy, dla Was. No i też możecie się zastanawiać, jak wygląda interfejs, kiedy korzystamy z jednego albo drugiego trybu. No i tutaj mamy system Android z nakładką ColorOS od Oppo i on się dostosowuje dobrze. Zresztą ten Android ogólnie jest do tego przystosowany, ponieważ mamy mnóstwo smartfonów z różnymi ekranami, z rozkładanymi ekranami, mamy tablety, więc ten Android jest przystosowany do różnych rozdzielczości, do różnych przekątnych i tak samo jest w tym przypadku, bo tutaj mamy przekątną sześć przecinek siedem albo siedem przecinek cztery cala, oczywiście o różnych proporcjach. I pamiętajcie tylko, że mamy tutaj tylko dwa ustawienia ekranu, więc nie ma nic pomiędzy. Albo smartfon jest złożony, albo jest rozłożony. No i generalnie co więcej mogę Wam powiedzieć, o podzespołach nic, bo to jest smartfon koncepcyjny. Jak mówiłem, jeżeli wyjdzie na rynek, no to będzie i wyglądał inaczej niż to, a na pewno będzie miał inne podzespoły. O aparatach Wam nic nie powiem z tego samego powodu, o cenie Wam nic nie powiem także z tego samego powodu, bo nie wiadomo, ile coś takiego w ogóle będzie kosztować.
Generalnie to jest bardzo interesujące urządzenie, to jest bardzo ciekawy koncept i mam nadzieję, że tego typu smartfony pojawią się na rynku, no bo ile można patrzeć zarówno na te zwykłe telefony, jak też te składane, które nam się tutaj trochę już opatrzyły, a tutaj mamy w końcu coś nowego. Nie wygląda to idealnie, ale wygląda to bardzo dobrze i na pewno lepiej niż te zwykłe składane smartfony. Pamiętajcie, że komentarze są do Waszej dyspozycji i napiszcie w komentarzach, co uważacie o tym OPPO X dwa tysiące dwadzieścia jeden. Czy on jest fajny, czy nie fajny, czy przemawia do Was taki koncept, a może nie. Poza tym, jeżeli film się Wam podobał, to prosimy o łapkę w górę, jak nie, to prosimy o łapkę w dół. Obie są dla zasięgu. Poza tym proszę o subskrypcję naszego kanału, czytanie Spider's Web oraz oglądanie Spider's Web T V. Cześć!